Cześć, yo i siema, wracam z serią Rozbiegówka, która już była kiedyś na tym kanale, gdzieś tu wam się wyświetla, możecie zobaczyć tamte odcinki. Ta seria będzie się trochę różnić, ale najpierw przypomnijmy sobie, o czym myślałem, mówiąc rozbiegówka i tworząc tą serię. Czym zatem jest rozbiegówka? Rozbiegówka to odcinek krótki na początku taśmy filmowej, pozbawiony nośnika magnetycznego, co oznacza, że nie można na nim zapisać ani obrazu, ani dźwięku. Innymi słowy, jest to coś jeszcze przed właściwym filmem. I taka będzie też ta krótka seria. Niepełna w treści, pobieżnie będę przechodził po tematach, zostawiając je sobie na pełne odcinki, choćby w serii Warsztat Reżysera. No właśnie, wracamy co tydzień z rozbiegówką, tylko będzie troszeczkę inaczej, mianowicie pozwolę sobie mówić, jak to na rozbiegówkę przystało, tylko 3 minuty. Mam nadzieję, że to się uda. Trochę na wzór Petera McKinnona, który ma serię 2 Minutes Tech Tuesday or something like that. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam na pierwszy odcinek kolejnej serii rozbiegówki.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Zapraszam na pierwszy odcinek kolejnej serii rozbiegówki. Dzisiaj opowiem o SoraAI od OpenAI. Zapraszam. Ok, jesteśmy na moim pulpicie, włączam stoper, 3 minuty mam tylko na przedstawienie tematu. Więc lecimy. Chciałem Wam pokazać, dlatego przeszliśmy na pulpit mojego komputera, tak naprawdę nowe narzędzie do generowania filmów od OpenAI. Nazwali to SoraAI, jest to nowy model sztucznej inteligencji, który pozwala generować filmy z tekstu. I jak widzicie, wygląda to niesamowicie. Tutaj mamy generowany film z tekstu. Ta postać na pierwszym planie jest mega fotorealistyczna. Można mieć zastrzeżenia do postaci z tyłu faktycznie, natomiast one są w nieostrości i no nie wiem, no jak na mnie to robi niesamowite wrażenie. Można sobie rozwinąć ten prompt tutaj i zobaczyć, z jakiego tekstu to powstało. A stylish woman walks down a Tokyo filled warm, glowing neon and animated. She wears a black leather jacket and so on, i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak naprawdę no, tutaj mamy dość dobrze opisaną scenografię, dość dobrze opisaną kobietę. Tu, jak widzicie, mamy zbliżenie też na tą kobietę. No, wygląda to rzeczywiście niesamowicie fotorealistycznie. I rzeczywiście, co ciekawe, tak naprawdę ten model jest jeszcze niedostępny dla zwykłego śmiertelnika, dla zwykłego użytkownika. Oni chcą najpierw jakieś ograniczenia zrobić, żeby nie powstawały właśnie fake newsy czy jakieś fake filmy, bo wygląda to rzeczywiście jak prawdziwy film. Tutaj mamy, zobaczcie, historyczny jakiś footage z Kalifornii podczas gorączki złota. I to jest jedyny prompt, jaki wystarczyło do Sory wpisać, żeby uzyskać taki niesamowity efekt. No to rzeczywiście robi niesamowite wrażenie. Tutaj mamy trochę taki klimat jak z GTA, prawda, jak z gry. Przyjrzyjmy się temu promptowi i rzeczywiście tu mamy, że kamera podąża za SUV-em. I tutaj niektórzy Ludzie, którzy jakby komentują ten temat, mówią, że prawdopodobnie Sora uczyła się też na grach. I dlatego to wygląda rzeczywiście, poruszanie się za vanem wygląda jak trochę z GTA. Potem mamy jakąś galerię, też prompt właśnie, że po prostu piękne zdjęcia z galerii i on sobie stworzył, jakie tam chciał zdjęcia i galerię rzeczywiście fotorealistyczną. Jak widzicie, to prawdopodobnie jest rzeczywiście jakiś rodzaj modelu 3D takiego fotorealistycznego, no przypominającego film. No już 3D staje się filmem, jak wolumetryka. O tym też może kiedyś jeszcze powiemy w rozbiegówce. Tutaj, jak widzicie, step printing scene of a person, cinematic shot, czyli trzeba dodać w prompcie, że to jest ujęcie takie filmowe i rzeczywiście wtedy zrobił to czarno-białe. No i tak, i jakby Sora bazuje na DALL-E 3, jeszcze nie wprowadzili tego dla konsumentów, no ale pokazali, zaprezentowali i rzeczywiście no, wszyscy oniemieli. Ja pamiętam, że wcześniej PicsArt też pokazał coś takiego, nie wiem, czy znacie PicsArt, o tym też możemy powiedzieć już w innej rozbiegówce, ale kiedyś się tym wszyscy jarali i podniecali, a teraz faktycznie no Sora jest przyszłością no, filmu tworzonego przez AI. I już budzik nam zadzwonił, więc kończymy tę część rozbiegówki. Dajcie znać, co myślicie o tym modelu AI, jak wam się to podoba i jak to wpłynie też na rozwój filmów. Czy już filmy będą tworzone tylko z pomocą sztucznej inteligencji za kilka lat, czy też będziemy miksować to? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnej rozbiegówce. Nie zapomnijcie też subskrybować kanału, żeby nie przegapić tej serii. Trzymajcie się, dzięki, cześć! Aha, jeszcze jedno, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na te tematy, które omawiam w tej serii Rozbiegówka, to zapraszam na notatnikrezysera.pl, tam jest taka zakładka Pracuj ze mną i możecie sobie zobaczyć, jak się umówić ze mną na konsultacje, bo prowadzę też konsultacje na temat AI, robienia filmów, pisania scenariuszy, reżyserii, ale też tworzenia gier czy produktywności. Zapraszam Was serdecznie do współpracy ze mną. Notatnikreżysera.pl, zakładka Pracuj ze mną, link też znajduje się w opisie. 15 minut konsultacji, możecie się umówić, w zasadzie napisać, umówić za free. Zapraszam serdecznie. Jeszcze raz, trzymajcie się i cześć.